Cześć, jeżeli tworzysz treści na Facebooka czy też na swojego bloga, to prędzej czy później dopada Cię taka sytuacja, że nie wiesz, o czym już pisać, albo nie wiesz, co interesuje Twoich fanów, albo wydaje Ci się, że już o wszystkim napisałeś. Jeżeli doszedłeś do tego momentu, no to ten materiał będzie dla Ciebie, ponieważ pokażę Ci kilka elementów, dzięki którym będziesz mógł albo pobudzić swoją kreatywność, albo znajdziesz kilka innych pomysłów na to, o czym pisać, żeby zainteresować Twoich fanów, czy też ewentualnie potencjalnych fanów, lub też co pisać, żeby nie zanudzić swojej publiczności. Jeżeli jesteś ciekawy, zapraszam Cię do oglądania tego materiału. Zacznijmy od najprostszej rzeczy, bo najprostsza rzecz to jest to, żeby jednak nie zanudzić naszych fanów, nie zanudzić naszych ludzi, a przede wszystkim pisać w ten sposób, żeby dotrzeć do tych, którzy są naszymi klientami lub do potencjalnych innych. Nie da rady zastąpić tego trybu tylko i wyłącznie dzięki narzędziom analitycznym, które pokażę Ci, ale będziesz musiał tak naprawdę odbyć rozmowę z Twoimi fanami, zobaczyć, co u Ciebie do tej pory żarło na Facebooku, sprawdzić sobie najciekawsze posty, które najbardziej działały, być może je zaktualizować i jeszcze raz na nowo opublikować, dodając kilka innych ciekawostek, być może zrobić recykling treści, czyli jeszcze raz udostępnić, czy jeszcze raz wstawić na Facebooka coś, co było publikowane rok temu czy 2 lata temu, bo przecież musisz pamiętać o tym, że jeżeli działasz tak długo na fejsie, to z pewnością masz tak dużą grupę nowych osób, która jeszcze nie widziała tej treści, bo pewnie powiększyłeś grupę swoich fanów o 50 czy o 60% w stosunku rok do roku. Więc możesz bawić się recyklingiem treści. Ale tak naprawdę najważniejszą rzeczą jest to, żeby zapytać klientów, zobaczyć, co ich naprawdę kręci. Jeżeli sprzedajesz produkty, strzelam, na przykład weźmiemy sobie paszę dla krów, to porozmawiaj z tymi klientami, zobacz, jakie zadają Ci najczęściej pytania, spróbuj odpowiedzieć na te najczęściej pytania, które się pojawiają u Twoich klientów. Zapytaj też to, o czym Twoim zdaniem chcieliby wiedzieć Twoi klienci, czyli zapytaj Twoich handlowców, tych osoby, które najczęściej mają kontakt z Twoimi klientami, bo oni też mają inny punkt widzenia niż tylko i wyłącznie Twoje spojrzenie na to, jeżeli zwłaszcza Ty nie masz stałego kontaktu ze swoimi klientami. Warto zapytać też o to dział reklamacji, jeżeli taki posiadasz, bo z pewnością tam też się pojawia masa różnych problemów, które być może będziesz mógł rozwiązać poprzez poprawienie swojego produktu czy też swojej usługi, lub też będziesz mógł poruszyć w swoich postach, w swoich tematach, które będziesz mógł omówić sobie albo na Facebooku, na Instagramie, albo na swoim blogu. Więcej takich treści opisałem specjalnie na moim blogu w jednym artykule, gdzie masz wypisane te wszystkie pomysły na to, co jest ważne, w jaki sposób pisać, skąd brać pomysły na te posty. Oczywiście najważniejsze jest po prostu research i w stosunku, żeby rozmawiać z klientami, z handlowcami, pokazywać zastosowanie swoich produktów, pokazywać case'y z tego, jak twoje produkty albo spełniły potrzeby i spełniają potrzeby klientów, albo rozwiązują ich problemy. Pamiętajmy, że nikt nie chce kupować naszych produktów, tylko każdy chce albo żeby nasze produkty rozwiązały ich problemy, albo żeby nasze produkty potrafiły, że tak powiem, zaspokoić ich potrzeby. Więc mówmy takim językiem korzyści, a na pewno klienci będą chcieli bardziej do nas wracać. Oczywiście, żeby wpaść na pomysły, o czym pisać i w jaki sposób tworzyć te materiały, musimy, że tak powiem, albo spisać sobie i sprawdzić to, co ja tutaj rozpisałem i w ten sposób sobie pokazywać. Ewentualnie możemy także porozmawiać, jak już mówiłem, z naszymi klientami, z naszymi handlowcami, z naszymi pracownikami, nawet z tymi niezadowolonymi klientami. To jest jedna rzecz. Uważam, że ona jest najważniejsza i nie chciałbym jej pomijać i od razu przeskakiwać do technikaliów, ponieważ uważam, że tworzymy to po to, żeby zaspokoić potrzeby naszych klientów i żeby oni chcieli to czytać. A łatwo i wprost można się ich o to zapytać. Czasami nawet można stworzyć taki post, w którym zapytamy, słuchajcie, a o czym chcielibyście się jeszcze dowiedzieć na temat naszych produktów, czy też na temat, jeżeli mamy produkt pod tytułem pasze dla krów, czyli o czym chcielibyście się jeszcze dowiedzieć na temat hodowli zwierząt. Jeżeli chcielibyśmy przejść do analityki, to możemy przejść na przykład chociażby do Business Suite. Jeżeli wejdziemy sobie do Business Suite, on także da nam kilka, że tak powiem, podpowiedzi już, o czym możemy pisać. Jeżeli weźmiemy sobie na przykład, odpalimy tą stronę główną, zobaczymy relacje podobne od podobnych firm do naszych, tak? To nie zawsze są idealne, że tak powiem, podpowiedzi tego, co robi konkurencja, ale w ten sposób możemy już sobie podejrzeć i sobie sprawdzić, co ktoś inny publikuje. Mojego bloga, jak widzicie, Marketing na luzie, nie pojawiło się inne dodatkowe rzeczy inspirujące zawartości, ale jeżeli przejdziecie sobie na waszego Business Suite'a, no to prawdopodobnie pojawią się dodatkowe rzeczy, czyli dodatkowe opcje takie jak posty, które możesz udostępniać lub też ewentualnie posty od podobnych firm. Czyli oprócz tego, że zobaczymy podobne relacje, to zobaczymy podobne posty, będziemy widzieli, ile one miały komentarzy, ile miały one reakcji. To także pozwoli nam na zwrócenie uwagi, czy te posty, które robiła konkurencja, one miały zaangażowanie, czy też nie miały zaangażowania. Co więcej, oczywiście my na tym etapie nie będziemy wiedzieli, czy to zostało stworzone w sposób naturalny, czyli to naturalne powstało wiralowo i algorytm to wychwycił i dzięki temu jest takie, a nie inne zaangażowanie. Będziemy się zastanawiali, czy nie ruszono w tym wypadku z kampanią reklamową i to możemy sprawdzić, powiedzmy, w czasie rzeczywistym. Jeżeli odpalimy sobie stronę fanpage danej firmy, którą chcielibyśmy sprawdzić, przejdziemy sobie do transparentności strony, przejdziemy sobie do biblioteki reklam, to możemy sprawdzić, jaką kampanię reklamową w danym momencie prowadzi dana strona. Możemy sprawdzić jeszcze sobie inne ustawienia, na które kraje, reklamy. W przypadku reklam robionych przez polityków, przez organizacje pożytku publicznego. No i jest tutaj pokazana także kwota wydatków. A tutaj widzicie, widać wszystkie kampanie reklamowe, które w tym momencie Avis Polska realizuje. Co więcej, widzimy sobie, w jakich kanałach je realizuje, czy to jest Facebook, Instagram, Audience Network. Jeżeli nie znamy tych oznaczeń, możemy sobie najechać i sobie to wszystko sprawdzić. No i możemy sobie zobaczyć szczegóły reklamy i tak dalej, więc dzięki temu wiemy ciut więcej już o tym, czy ta kampania była, czy te posty miały takie, a nie inne super zasięgi, bo zostały wsparte kampanią reklamową, czy też nie. Jestem za tym, żeby podglądać konkurencję, no bo dzięki temu my się uczymy, sprawdzamy, co oni robią. Jestem za tym, żeby nie kopiować jeden do jednego tego, co robi konkurencja, ale zrobić coś lepszego niż robi konkurencja. Widzimy, że coś u nich zażarło, no to spróbujmy to zrobić jeszcze lepiej w oparciu o nasze doświadczenia i zrobić to, że tak powiem, w innym stylu niż konkurencja i zobaczyć, czy to zadziała lepiej. Kopiowanie jeden do jednego moim zdaniem nie zadziała, bo raz będzie widać, że to jest kopia, dwa, skoro działamy tym bardziej jeszcze na jakimś mega niszowym rynku, zostanie to od razu wychwycone, no i jakby to powiedzieć, strają nam w komentarzach wtedy, że zrobiliśmy kopię jeden do jednego, a tak nie chcemy być przecież postrzegani. No dobrze, w ten sposób dowiedzieliśmy się, co nam podpowiada tak naprawdę Facebook i w jaki sposób możemy na Facebooku poszukać tych podpowiedzi o tym, co i jak tworzyć. Innym elementem może być ekosystem Google'a. Ekosystem Google'a, który składa się z kilku narzędzi, chociażby z samej wyszukiwarki. Wróćmy do tego etapu, że jesteśmy producentem paszy dla krów. Piszemy sobie pasza dla krów. Już zobacz, masz podpowiedzi, o czym mógłbyś pisać, czyli nie piszesz o tym, że sama pasza dla krów jest super, ale możesz napisać o jej składzie, to jest coś jakiegoś dziwnego, innego i tak dalej, ale jeżeli sobie przepiszesz, będziesz wpisywał takie frazy tutaj, <laughs> to już możesz w ten sposób podpatrzeć, no bo nie sądzę, żebyś pisał o wódce dla krowy, ale jeżeli w ten sposób będziesz wpisywał chociaż poszczególne hasła do wyszukiwarki Google'a i będziesz wpisywał, czy szukaj w Google, czy odpalisz sobie, że tak powiem, grafikę, będziesz widział podpowiedzi, szukaj w ten sposób oczywiście inspiracji, sprawdzaj sobie to, co się tam dzieje, wejdź sobie oczywiście w strony serwisów branżowych, zobacz, co dane serwisy branżowe w danym momencie publikują, bo z pewnością one mają pewnie lepszy research niż ty, albo być może mają dziennikarzy, którzy mają większe doświadczenie niż ty. I dzięki temu będziesz mógł sprawdzić, jeżeli oni piszą o danym temacie w danym momencie, to spróbuj w ten sposób samemu nawiązać swoimi postami do tego, co tu i teraz się dzieje, po to, żeby pisać na czasie. Odpowiedni timing twojej treści spowoduje, że będzie ona miała dobre zasięgi i więcej ludzi będzie chciało się zaangażować. Jeżeli nie chcesz w ten sposób zrobić, masz przecież opcję Google Trend, gdzie możesz wpisać poszczególne rzeczy i sobie także sprawdzać, kiedy one trendują. Nie wiem, czy akurat pasza dla krów tutaj będzie trendującym tematem i będzie można sprawdzić, kiedy, jak ona zadziała, ale widać, że ewentualne piki ma ona Największe w sierpniu, sierpień, wrzesień, później jest stagnacja, tu znowuż jest coś więcej, tu jest coś więcej, więc ewidentnie jest trochę za mało wyszukiwań po tej samej frazie, ale oczywiście chodzi o to, żebyś sobie testował. Być może pasza dla krów to za mało. I wpiszemy sobie w ten sposób, może będzie ciut więcej. No też jest mało, ale chodzi o to, żebyś testował, być może dla Twojej branży, dla Twojego produktu będzie tutaj znacznie więcej możliwości sprawdzenia tych trendów, bo już mógł to zobaczyć, jak to wygląda w wyszukiwarce, jak wygląda grafika, zakupy w Google, wyszukiwarka na YouTube, także pozwoli Ci podpowiedzieć coś więcej. No dobra, spróbujmy wpisać coś innego. Spróbujmy wpisać na przykład olejek do opalania. Zobaczmy, kiedy jest trend. Jak widzicie, tu już jest ciut więcej informacji. Widać, że w lipcu to już wszystko tak jakby spada i zaczyna się dopiero akcja w maju. No to jest oczywiście na bazie tego, co się w tym roku działa. A jeżeli sobie sprawdzimy to w dłuższej perspektywie czasu, czyli ostatnie 5 lat, to być może nam pokaże, w których miesiącach warto już o tym pisać. Tu powinieneś sobie przygotowywać jakąś myśl o kontencie, a tu już powinieneś mieć tak naprawdę rozpoczętą kampanię reklamową po to, żeby Twój post w tym czasie już był górką. Czyli widać ewentualnie, że to jest maj, czerwiec, to jest czas, kiedy trzeba o olejku do opalania pisać. Jak widzisz, masz już znacznie, znacznie więcej podpowiedzi, gdzie, co i jak. Być może nawet na YouTubie będą już jakieś podpowiedzi, gdzie o tym pisać, skąd ludzie bardziej takich tematów szukają. Więc na pewno do Google Trends warto zaglądać. Innym tematem może być planer słów kluczowych w Google Ads. To też jest bardzo fajna opcja, bo pozwoli Ci poszukać nowych słów kluczowych, albo ewentualnie pozwoli Ci także poznać to, jakie są prognozy wyszukiwania danej frazy. Piszemy znowu do naszą pasza dla bydła i pasza dla krów. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica. Jak widzisz, pokazuje też trend, kiedy ludzie bardziej o to zapytują wyszukiwarkę Google'a. Oczywiście możemy sobie ustawić oczywiście różne daty, różne przedziały i też widzimy trendy, czyli tu jest styczeń i też styczeń 2022 było plus 22% za wyszukiwań. Tu było plus 52 w 2021, czyli wychodzi na to, że ten styczeń jest takim dobrym okresem. A ciekawe, czy będzie widać to w dłuższej perspektywie czasu.
Zobaczmy sobie, czy dalej to jest styczeń, taki najlepszy etap. Styczeń. Tu mamy górkę, znowuż styczeń, czyli ewidentnie trzeba się przygotować na styczeń. No to mamy jeszcze górkę w maju. No i w ten sposób widzisz kiedy, tak? Ale oprócz tego pewnie chciałbyś zobaczyć inne dodatkowe tematy, które mógłbyś wymyślić wokoło, że tak powiem, paszy dla bydła, więc pokażę Ci kolejny sposób. Przejdźmy sobie do propozycji słów kluczowych. Jeżeli wpiszemy sobie tutaj znowuż pasza dla krów i zobaczymy sobie efekty, to zobacz, jakie są pokrewne słowa kluczowe. Mamy na przykład pasza dla krów mlecznych, protamilk, pasza pełnoporcjowa dla krów mlekopędna i to są kolejne tematy, które możesz sobie wymyślać i wokół tego tworzyć treści po to, żeby dotrzeć do tych grup osób, które w danym momencie ewentualnie danego tematu szukają. Dzięki temu widzisz, najedziesz sobie kursorem, już widzisz od razu, kiedy jest więcej, że tak powiem, wyszukiwań danej frazy. To znaczy, że wtedy już znacznie wcześniej powinieneś mieć przygotowane swoje materiały, zwłaszcza jeżeli piszesz na blogu. Ale jeżeli piszesz tylko i wyłącznie na Facebooku, to nie zmienia to faktu, że dobrze byś w tym czasie miał opublikowane posty i puszczoną kampanię reklamową, no bo na pewno ona w tym czasie będzie pożądana przez daną grupę docelową. Innym sposobem, myślę, że najbardziej znanym, to jest to, z czego najczęściej korzystamy, to jest po prostu kalendarz dziwnych świąt. Oczywiście on jest fajny i przydatny, ale umówmy się, nie oprzemy całego naszego kontentu na real-time marketingu. Oczywiście możemy, pamiętajmy, że w ramach social mediów można przyjąć różne strategie komunikacji, być edukatorem, być heheszkowcem albo reagować tylko wyłącznie na to, co się dzieje. Nie zmienia to faktu, że nawet jeżeli chcesz być edukatorem, czy chcesz mieć poważny profil na social mediach, uważam, że warto skorzystać czy ze śmiesznych świąt, czy też zabawić się w real-time marketing, ponieważ to trochę rozbija i pozwala rozładować emocje. Mam wrażenie, że na Facebooku mamy trochę za dużo poważnej treści, powinniśmy bardziej spróbować trochę się rozweselić. Przechodzicie na taki czy na inny kalendarz śmiesznych świąt i możecie pod tym kątem już sobie zaplanować, patrząc, co się będzie działo w kolejnych miesiącach, zaplanować sobie oczywiście treść. Mam wrażenie, że i tak z tego wszyscy korzystamy, bo to chyba najpopularniejsze narzędzie przez każdego social media managera. Natomiast jeżeli nie masz pomysłów na to, jak z tego skorzystać, a chciałbyś mieć gotowe 100 pomysłów na posty, to oczywiście w ramach mojego kursu, który możesz kupić za 99 zł z dostępem na rok, będziesz oprócz tego, że dostaniesz ponad 14 godzin wiedzy w zakresie, jak emitować reklamę na Facebooku, jak puszczać reklamę na YouTubie, nawet pojawia się kolejna lekcja, która pokazuje, jak Puszczałem kampanie reklamowe na TikToku, jakie to jest proste, jak to zrobić, ile to kosztuje, jakie wyszły z tego efekty. To wszystko masz w ramach mojego kursu i masz także 99 pomysłów na posty, plus masz pokazane, jak krok po kroku pisać posty tak, żeby one były bardziej angażujące. To wszystko możesz zobaczyć, tutaj pokażę Ci link, czy też w opisie tego materiału, czy na Facebooku, czy na YouTubie pojawi się link do mojego bloga i tam będziesz mógł wejść, zapoznać się z całym materiałem, ale to nie jest wszystko oczywiście na temat tego, jak czerpać i skąd brać inspirację na temat tego, jak tworzyć, budować posty na Facebooku, czy też w ramach naszego bloga. Bo jednym z ciekawszych narzędzi jest strona, która nazywa się Answer the Public i ona pokaże Ci masę różnych ciekawych rzeczy. Można z niej skorzystać na dwa sposoby. Zapisując się i wykupując do niej dostęp, albo za darmo. Korzystając za darmo, możesz z niej korzystać raz dziennie z jednej przeglądarki internetowej, więc jeżeli coś już dzisiaj wpiszesz i będziesz chciał zrobić jeszcze raz, to już nie da rady, ale musisz odpalić tą stronę wtedy na Edge'u czy na innym smartfonie i wtedy będziesz mógł skorzystać po raz drugi, więc się nie martw. To jest drobny taki tip dla Polaków, cebulaków, którzy chcą korzystać z tego za darmo, ale też nie korzystasz z tego tak często, więc jeżeli prowadzisz mały biznes, to umówmy się, nie możesz. Uważam, że nie ma sensu kupować wszystkich narzędzi internetowych. Wpiszmy sobie pasza dla krów. I teraz tak, wybierzmy sobie, pamiętajmy o tym, żeby wybrać sobie Polskę, bo jak nie wybierzemy, to będziemy sprawdzali, co jest trendy i co jest fajne w Portugalii czy w Anglii. No i wybierzmy sobie oczywiście język polski. Zaznaczyliśmy wszystkie opcje i teraz przejdźmy sobie do wyszukiwania. I teraz tak, mamy tutaj masę, masę naprawdę ciekawej wiedzy i ciekawych rzeczy. Możemy to przejść sobie na wizualizację. Zamknijmy, przejdźmy sobie tutaj. Możemy przejść sobie od razu, zobaczyć sobie, jak to wygląda w skrócie, co, gdzie, czyli na przykład gdzie jest pasza dla krów mlecznych. Oto są takie pytania dopasowane do naszej frazy i później mamy odpisane masę różnych, że tak powiem, do tego pytań i sugerowanych odpowiedzi. Możemy przejść sobie od początku przez wizualizację i przejść sobie krok po kroku. Czyli na przykład mamy tutaj odpowiedź na pierwsze pytanie. Pasza dla krów, 31 pytań najczęściej zadawanych. Jaka jest pasza, jakie pasza dla krów mlecznych, jakie pasze dla królików i tak dalej, i tak dalej. Jak przejdziemy, to jak widzicie, mamy już przejście od razu do tych wyników wyszukiwania, czyli jeżeli mamy pasza dla krów mlecznych, to od razu mamy te wyniki wyszukiwania, co się dzieje. Możemy sobie sprawdzić, co robi konkurencja, jakie są pokazane w ten sposób artykuły u serwisów eksperckich albo u konkurencji, jak już mówiłem wcześniej. Mamy także że tak powiem, inną opcję, gdzie możemy sobie sprawdzić na przykład inne pytania, czy też inne przyimki. Wtedy możemy sobie zrobić jak paszę dla krów, jak zrobić. Tak, możemy sobie pasza dla jakich, <laughs> dla jałówek, tak? Masę różnych dodatkowych informacji. Przejdźmy sobie dalej. Możemy sobie przejść jeszcze tutaj do kolejnej opcji, gdzie mamy porównania, tak? Możemy sobie przejść jeszcze dalej, gdzie mamy to wszystko już posegregowane pod kątem alfabetycznym. Masa naprawdę dodatkowej, bardzo fajnej wiedzy. Możemy odpalić sobie tą wersję, że tak powiem, JPEG-a. Jak raz to zrobimy, jestem przekonany, w przypadku jednego przykładu paszy, to mamy już kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt propozycji o tym, jak i o czym możemy pisać, czy na naszych postach, czy też ewentualnie na naszym blogu. Narzędzi takich, które będą Ci pomagały, jest bardzo dużo. Uważam, że dużym błędem jest na początku zafiksowanie się na 5, 6, 7 narzędziach. Spróbuj korzystać z nich po kolei. Możesz korzystać na początku oczywiście z tego podglądania konkurencji. Możesz przede wszystkim rozmawiać z ludźmi, rozmawiać z klientami. Możesz potem spróbować sobie z planera słów kluczowych, z Google Trends, z samej wyszukiwarki googlowskiej, z przeglądania konkurencji, z przeglądania materiałów eksperckich. To wszystko na spokojnie spisałem Ci w materiale na blogu. Możesz skorzystać także z Buzzsamo, ale to już trzeba wykupić wersję, że tak powiem, płatną, bo jak się nie mylę, tutaj opcja nie pozwoli nam przeszukania tego kontentu w taki dobry sposób za darmo w wersji, że tak powiem, języka polskiego. Kiedyś to było bardziej, że tak powiem, dostępne, więcej rzeczy mogliśmy zobaczyć. No ale teraz, jak widzicie, nie da rady, ale jeżeli byśmy spróbowali inną frazę sobie wpisać, to już mamy znacznie więcej, że tak powiem, możliwości. Możemy zobaczyć, jak to wygląda w wersji angielskojęzycznej, zobaczyć, jakie ma zasięgi na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Tak jak powiedziałem, nie staraj się zagłębić w setki narzędzi, rób sobie to systematycznie, spisuj sobie, notuj, sprawdzaj sobie, co u Ciebie działa na Twoich social mediach, sprawdzaj sobie, co u Ciebie działa na Twoim blogu, bo jeżeli masz dostęp, masz treści opublikowane na blogu, odpalaj Google Analyticsa, sprawdzaj, jakie treści są u Ciebie najbardziej poczytne. Oprócz tego, że sprawdzisz, które treści są najbardziej poczytne, sprawdzaj także te treści, na których ludzie najdłużej siedzą, bo przecież chodzi Ci o to, żeby utrzymać ich uwagę na Twoim materiale, który stworzyłeś. Tak samo możesz sprawdzać analitykę filmów na YouTubie, sprawdzać, kiedy coś spada, kiedy ludzi coś bardziej interesuje, kiedy przewijają sobie coś na YouTubie, żeby zobaczyć to więcej. Natomiast jeżeli masz inne tipy, które pozwolą nam wszystkim tutaj wzbogacić i bardziej wzbudzić naszą kreatywność w opcji tworzenia treści, no to wrzuć, pochwal się, zostaw informację w komentarzu. Tak samo jeżeli Twoim zdaniem ten materiał był choć odrobinę pomocny dla Ciebie, to będę wdzięczny za komentarze i lajki.
Dzięki temu będę wiedział, że dotrwałeś do końca, to jest jedna sprawa i dzięki temu będę wiedział, że spodobało Ci się to, co tutaj stworzyłem. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymaj się, cześć.